Dzień dobry, moi drodzy, ja jestem Suliq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj nie było filmów, ponieważ coś się zepsuło z YouTube'em u mnie. Zresztą w sumie jak zwykle musiało coś się popsuć i nie mogłem wrzucić filmów. Dlatego teraz nagrywam em, po tym filmie, który teraz robię. Jak skończę go nagrywać, zrobię jeszcze kolejny i jeszcze kolejny. Przez co będę miał już trzy filmy na zapas, to dzisiaj postaram się wrzucić te dwa. I na w sobotę po prostu ten jeden jeszcze, nie? Myślę, że z quizów sobie zrobimy, bo w sumie... Mm, w sumie dawno, dawno nie było takich, wiecie, znaczy, <laughs> Boże. Nie. Nieważne. Em, Bardziej chodziło mi o to, że filmu dawno nie było na kanale. Czyli aż dzień przerwy. To dużo. To bardzo dużo. To, to bardzo dużo. Bardzo. Dobra, teraz trochę chyba lepiej kamera mnie przechwytuje, albo nie, nie wiem. Ja mam tak zrytą tą kamerę, że naprawdę to jest wspaniałe. Więc w sumie to nieważne. Czekajcie, sobie telefon jeszcze wyciszę, żeby mi tu nikt nie dzwonił. Dobra. Wyciszony telefon. E, więc tak. Jaki dzisiaj quiz robimy? Coś z horroru myślę, bo w sumie... Ym, bo w sumie czemu nie? I tu mam już fajną, fajny quiz. Więc w sumie chyba sobie go zrobimy na sam początek. Eee, tutaj go zrobimy, czekajcie, już przełączam szczenę tak zwaną. Szczenę, w sensie scenę. Już widać ekran, wszystko widać już ładnie, pięknie. E, no. Kto zabiłby cię w American Horror Story? W sensie, bo... Aha, to takie coś jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć. Wystarczy, myślę, że. Co ja mam to zdrapać? Zdrapić, sprawdź, kto zabił cię w American... Murder House. O, Murder House'y są dobre. Tu, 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 zdrapka. Widzicie? Zdrapki są też online. O. I co? Czemu? To chyba nie jest taki quiz, jaki ja chciałem. Po kilku minutach tentegowania w internecie bo postanowiłem, iż zrobimy ten quiz, bo tamten po prostu jest ciulowy.
Przyznajcie sobie sami. Jest ciulowy i nie ma co się kłócić w komentarzach. <clears throat> No, także yy, no. Yy, przetrwanie, Phasmophobia. Czy uda ci się przeżyć w nawiedzonym domu? Phasmophobia to jest fajna gra, polecam ją na Steamie sobie kupić i sobie pograć. Naprawdę bardzo fajna gra. Ale mi się już znudziła. No, no cóż. Pograłem sobie ją jakieś dwa miesiące bez przerwy i się znudziła. Ale nieważne, życie w końcu. Dobrze, jesteś. Dobrze, że jesteś. Muszę się nauczyć czytać. Dobrze, że jesteś. Mamy braki w ludziach, więc musisz poradzić sobie bez ekipy. Ale spokojnie, przecież wiesz co robić, prawda? Zresztą, dom nie jest taki duży. Śmiem wątpić. Ale okej. Znajduje się na ulicy Tanglewood, ma nawet garaż i piwnicę. Wow, no to jak ma garaż i piwnicę, to jest... To jest wspaniałe. Jak ma garaż i piwnicę. Naprawdę. Przecież amerykańskie domy nie mają garażów i piwnic. Jak ktoś ma garaż i piwnicę, to jest kozak przecież, nie? He, gdyby nie był nawiedzony. Ciekawie. Prawdopodobnie sam by tam zamieszkał, swego czasu był nawet na sprzedaż. Uuu. W każdym razie udało mi się jeszcze znaleźć informację, że zamieszkujący go duch ma na imię Nancy Johnson. I odpowiada tylko ludziom, którzy są sa... A, ale ze mnie debil. Hm. Ogólnie to, to nie bez powodu się nazywa Phasmophobia, bo to jest niby, że... Dobra, nieważne, tylko ja jestem taki zryty. I odpowiada tylko ludziom, którzy są sami. Chyba nie będzie z tym problemu w twoim przypadku. Ha, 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 ha. Biorę ze sobą psa. Ej, mam nadzieję, że masz mocne nerwy, bo zdecydowanie ci się tam przydadzą. Może być strasznie, to jak, zgadzasz się? To jest mały dom. To jest według was mały dom. Inaczej. A to to jest ten house. House. To jest ten dom. Ta, no jasne. Tu się stawiało aparaty. Tu się stawiał aparat. Na tą kibelka. Na tą toaletę. E, tutaj był zawsze laptop. Albo komputer, już nie pamiętam, dawno nie grałem. Wiem, że e, tutaj było łóżko takie duże. Tu takie stało łóżeczko. I tu się raz pojawiła w tym kącie, zabija mojego zioma. Duch taki, taki, znaczy wiadomo, <laughs> wiadomo, że duch. Mi chodzi bardziej o to, że yy, No nieważne, tutaj jak coś to tabliczka Ouija była zawsze. Znaczy nie zawsze w sumie. Prawie tak. No. No. Tutaj był ten pokoik z łóżeczkiem. Tu było łóżko. I jak coś się działo, to zawsze piłką ruszała. Ruszało, ruszał duch. W garażu stało autko, można go sobie uruchomić. Tu są właśnie łączniki, tak sami widzicie. I tu też są w sumie. Czasami, znaczy w większości przypadków były w piwnicy, ale były takie sytuacje, gdzie tutaj były włączniki. Ja się zawsze bawiłem nimi i straszyłem znajomych, że to duch i inno. Tu były szafki. Tu, tu są szafki. Mm. Tutaj zawsze, praktycznie zawsze. Ym, jak grałem, to były te duchy. Bla, bla, dobra, nie będę wam opowiadał w sumie, bo to raczej nie jest ciekawe. Yy, dlatego, moi drodzy, yy, lecimy dalej. Yy, oczywiście, że tak. Oczywiście. Wrzuciłem ci do wana trochę podstawowego sprzętu. Przejdź listę, wybierz zestaw, w którym pójdziesz przejść się po domu. Musisz znaleźć pokój, który z nieznanych powodów, szczerze chyba nie chcę pytać czemu akurat tam, jest miejscem, gdzie duch będzie się pojawiał, jeśli go rozgniewasz. No, czyli Andrzej Michael Jackson. Jak będzie, że Michael Jackson, bo spotkaliśmy nieraz. Charakteryzuje się niższą temperaturą niż w pozostałej części domu, zwiększoną aktywnością, a także bardzo często w środku dzwoni telefon. Uuu, a tego to ja nie miałem, że się radio samo włącza. Chociaż czekajcie. Nie no, miałem kiedyś, kilka razy tak miałem w sumie. Spadają przedmioty, aż mnie ciarki przeszły. Ta, nie, no i ciebie ciarki przeszły. Daj spokój, Marian. Serio, czasem się cieszę, że mam do tego ludzi twojego pokroju. Okej. Którzy są tak głupi, że... Ej, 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 no chwila, chwila, moment, stop. Bądź poważny. Nieważne, ja ci zaraz dam, nieważne, ty mnie tu wyzywasz, ty ciulu, ty. A dobra, nieważne. Daj znać, kiedy już skończysz i jak odkryjesz, z czym masz do czynienia, bo mam ciekawsze rzeczy do roboty. Na przykład co? Wyczyszczenie toalety? Bo teść, teść przyjechał? Aha, śmieszne. Wszystko zapisuj w dzienniku i koniecznie wklej tam podpisane zdjęcia. Powodzenia, czy coś nie... Powodzenia, czy coś? Aha, dobra, okej. Nie daj się zabić. Okej. Twój zleceniodawca się rozłącza, jego głos cichnie, a ty odkładasz urządzenie półkę. Rozglądasz się wokół i przeglądasz jeszcze raz listę, na której znajdują się plamy po kawie. Po chwili decydujesz się... Decydujesz, które trzy pod przedmioty chcesz wziąć. Okej. Okay. Coś mi tu na podkładce, nie, nie, nie. Lista wyposażenia.
Hmm. Aparat, termometr i latarka. Myślę, że tak. No właśnie. Zanim wychodzisz z wana, chwytasz jeszcze klucz do domu. Włączasz latarkę i stawiasz pierwsze kroki na zewnątrz. Jesteś sam środek chłodnej, ciemnej nocy. Okej. Księżyc zasłaniają gęste chmury. Kiedy świecisz sobie latarką, aby trafić kluczem w zamek, czujesz, jak po plecach przebiegają ci ciorki. Uuu, ostro się zaczyna już. Nawet tutaj czujesz, że w tym budynku jest coś innego. Coś niepokojącego. Ulala. Wydawałoby się, że jego aura odstrasza wszystkich nieproszonych gości. Oczywiście poza tobą, bo masz robotę do wykonania i właśnie wchodzisz do środka. Ech. Od razu zapalasz światło, żeby lepiej się rozejrzeć. Na końcu korytarza widzisz już salon, po lewej są dwie sypialnie i łazienka połączone wąskim przejściem. W dalszej części domu jest kolejny pokój sypialniany, zejście do piwnicy i kuchnię z jadalną, gdzie znajdują się drzwi do garażu. Całe szczęście, że była okazja, aby zapoznać się z planem budynku. Stajesz przed wyborem, w które miejsce pójść najpierw. Oj tak, mój ulubiony dom. Ach, karamba. Tu nic nie było. Tu, tu nic nie było. Zaglądasz najpierw do sypialni po twojej lewej. Znajdujesz tam kość, które... No oczywiście. Coś jako... Oczywiście, że to... Czy ja mogę wiedzieć, co miałem tu... Robię cięcie, widzimy się ponownie. Jesteśmy e, z powrotem. E, dobra, już wszystko jasne. Ale i tak przeczytam wam, co tu jest napisane. Kierujesz się prosto do kuchni, przechodzisz wokół aneksu kuchennego, sprawdzając napisy na termometrze. Temperatura spada do dziewięciu stopni, a potem następuje nagłe obniżenie do czterech. Czyli to jest zawsze kuchnia, no ja wiedziałem. Rzadko kiedy to było co innego niż kuchnia, wiecie, no naprawdę, zawsze to, praktycznie zawsze to była kuchnia, ja pamiętam. Jeszcze tam wisiał taki obraz z takim wąsatym panem. I nie, to nie był hi- Za dużo mówię. Yy, przeczytajmy dalej. Udaje ci się przenieść pozostały sprzęt do domu. Rozstawiasz kamerę w salonie, aby mieć widok na kuchnię. Rozsypujesz sól w trzech miejscach, a krucyfiks postanawiasz chwilowo zostawić. E, co to jest krucyfiks, jeżeli ktoś nie wie? Krucyfiks to jest taki krzyż. Taki duży, gruby krzyż. Taki siu. Odstrasza duchy głównie, nie? To nie jest taki zwykły krzyż, który sobie wisi, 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 na ścianie powiesicie, tylko to jest taki jakiś szatanie, wiecie, o co chodzi, nie? Coś, coś takiego. To, to teraz nie mam chwilowo na, jak pokazać, chyba że wezmę. No w sumie nie, no nie mam czym pokazać, dlatego no, no najlepiej taki wpiszcie sobie w internet, nie będę wam. Nie, nieważne. Eee, przechodzisz z latarką U V, jednak nie zauważysz żadnych odcisków dłoni. Wobec tego włączysz czytnik E M F, a, dru-, a w drugiej ręce trzymasz Spirit Box. Eee, co to jest? Spirit Box to jest, rozmawiasz sobie z duchami, w sensie mówisz siema Eniu, on ci odpowiada witaj Andrzej, ty się go pytasz jak tam u szwagra na domówie, na imprezie, to, to on ci odpowiada kijowo, nie było alkoholu. No i yy, to jest właśnie Spirit Box, że sobie rozmawiacie z Andrzejem, czy tam z szwagrem, zależy kto jest duchem. Yy, wszystko wydaje się w porządku, chociaż przez obniżoną temperaturę jest ci naprawdę zimno. W dodatku te skrzypnięcia podłogi gdzieś za plecami. Oh shit! E, czujesz negatywną aurę tego miejsca, dlatego odruchowo rozglądasz się za drogą ucieczki, którą po... pobiegniesz w razie czego. Postanawiasz włączyć radio i coś powiedzieć. To jest właśnie czytnik E M F e, z Phasmophobii. Są takie dziwne te, co one oznaczają, ja nie wiem kompletnie. Wiem, że się wyświetlają słowa, które mówi duch. Czyli na przykład hello albo hi, to on ci odpowie hello. Takie wiecie, takie h L, L, a nie, wiecie jak się pisze. O, na przykład e, te, no to Nancy Johnson, nie? Dajmy na to przykład. Taki Nancy Johnson, wiecie, tak wkurzacie ducha. Nancy Johnson, Nancy Johnson, Nancy Johnson, tak kilka razy aż wkurzycie ducha, to on się wtedy wam ujawnia, tak atakuje, nie? To sobie robicie zdjęcie, iść do albumu. E, oczywiście was zabija.
Znaczy nie musi, nie musi was zabić. Jak się dobrze skryjecie, to was nie zabije. Zawsze jak gracie z dziewczynami, wywołujcie te duchy na dziewczyny, bo one wam niepotrzebne są, nie? Tylko zawadzałem tak naprawdę, nie umiem grać w tą grę. A przynajmniej ja tak miałem. Proszę się na mnie nie denerwować. Ja tak miałem. Wierzycie? E, dobra, nieważne. E... No właśnie, i a propos... <laughs> E, co ja chciałem powiedzieć? A, są, że też takie give me, give us a sign, albo give me a sign, albo don't give signów nam, bo, bo nie. <laughs> Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to tutaj macie, że daj mi jakiś znak, albo nam. Jak gracie w trójkę, to lepiej grać w czwórkę zawsze, nie? Wiecie, dwie dziewczyny, dwóch chłopa, to ich je zabijacie. W sensie duch. Nie, nie wy. Duch. Duch. Yy... I ten, i... No, dziewczyny umierają, więc wy sobie, panowie, możecie na spokojnie wszystko tam zrobić, poukładać, wiecie, wszystko, aparat tu, tu kamera. Znaczy aparatem robicie zdjęcia, tu kamera, tutaj kurde E M F, tutaj Spirit Box, tutaj krucyfiks, termometr, te, te, termometr, termometr i jeszcze latarka U V wam się też może przydać. Książka. Książka jest też ważna, bo duch coś zapisuje, jakieś get off, get off, albo... Y, nieważne, za daleko troszeczkę już poszedłem. Y, y, cóż, no, wiecie, o co chodzi, mam nadzieję wszystko. Zresztą pewnie graliście w tą grę, więc wychodzę teraz na debila wam tłumacząc takie proste rzeczy. Ale może rzeczywiście ktoś nie grał i nie wie, więc chce sobie zagrać i nie wie jeszcze czegoś o tej grze, więc wiecie. W sumie od tego są też ustawienia, opcje w tej grze i pomoc, poradniki na YouTubie. To macie w dzisiejszym odcinku quizów dodatkowo poradnik do tego, do tej wspaniałej gry, więc wiecie. Polecam się na przyszłość.
Chyba. Dobra, nieważne. Wiedziałem. Widzisz na radiu napis Nothing detected. O właśnie, to jest zawsze wkurzające, że coś mówisz, a tam Nothing detected. No i co mam zrobić? Rzucić tym o podłogę? Bo da się rzucać w tej grze, to jest fajne. Bardzo fajne. Szybko do ciebie dociera, że duch cię słyszy, ale z jakiegoś powodu nie chce odpowiedzieć. Postanawiasz więc jeszcze raz się odezwać, teraz nieco odważniej. Nancy Johnson! Gdzie jesteś? Twój głos rozchodzi się po ciemnej kuchni. Tym razem nie musisz długo czekać, bo po chwili Spirit Box odpowiada Behind. Ten duch jest drzwiami i szafą. Boże święty, wiedziałem. Ja coś czułem, że coś mnie obserwuje w nocy. A! Odwracasz się czym prędzej, jednak za tobą nikogo nie ma. O, widzicie, to jest fajne. O tym mówię, że właśnie odpowiada wam. Jakieś hello, behind, kill. Odpowiada kill. Mhm. Eee. O, fajnie. Here. Ja tak ja, ja zawsze tak lubiłem czytać. Zawsze czytałem here are albo <laughs> albo what do you want? W sensie tak śmiesznie. Dobra, here niech będzie. Odpowiada Spirit Box dziwnie wesołym elektronicznym brzmieniem. Kiedy postanawia, poz, ponawiasz pytanie, przez sekundę nic się nie dzieje, jednak wtedy spadają kolejne naczynia, a pomiędzy nimi w blasku latarki jawi się postać. Patrzy prosto na ciebie. To kobieta w szarej, brudnej sukience, która u góry kiedyś miała białą koronkę. Ale co to jest, to ja nie mam bladego pojęcia. Teraz zostały z niej tylko resztki. <laughs> Aha, świetnie. W poprzek dekoltu na ramionach i obojczykach ma widoczne przecięcia. Uuu, a to ja znam tą panią. Uśmiecha się krzywo, wręcz przerażająco. G M F pisze przeciągle, wskazując piąty poziom. Duch Nancy stoi tam, gdzie się pojawił, nie rzuca cienia, a w całym pokoju słychać klekoczący dziwny dźwięk. Zupełnie jakby nabierała stronę powietrza. To jest ta babcia, czy mi się wydaje? W sensie nie, to chyba nie jest ta babcia, to jest ta taka... Nie mam żadnego pojęcia, za dużo duchów w tej grze, naprawdę. Była taka kiedyś dziewczynka z takim wyrytym... <laughs> Nie, nie wiem, jak to pokazać, powiedzieć i tak dalej. Wyjmujesz aparat. Yy...
U, dobra. Ech, nim się spostrzegasz, wszystko mija. Czytnik E M F świeci tylko jedną lampką, klekotanie milknie, duch znika i znowu słyszysz tylko równomierne tykanie zegara. Tik-tak, wiecie, o co chodzi. Oczywiście na przemienne z twoim dudniącym ze strachu sercem początkowo nie umiesz się ruszyć. Przed oczami wciąż masz jej postać. Stała dokładnie tam, w kuchni, gdzie jeszcze przed chwilą nic nie było. Na tę myśl, na tę myśl robi ci się przeraźliwie zimno. Zostawiasz wszystko w środku i biegiem udajesz się korytarzem w stronę drzwi wyjściowych, chcąc jak najszybciej się stąd wynieść. Idziesz ścieżką w stronę wana i wychodzisz e, tam z głośnym westchnięciem ulgi. Wtedy jednak zauważasz, że na półce została jedna rzecz. Książka! Nie udało ci się jej wcześniej zabrać. E, Masz jednak nadzieję, że zebrane dowody wystarczą, żeby określić typ ducha. Wpisuję w dziennik E M F na poziomie piątym i Spirit Box. Sprawdzasz rozpiskę, aby znaleźć trzeci. E, Patrzysz na, w kamery, jednak nie widzisz nigdzie malutkich świecących orbów. Co to są orby, moi drodzy? Jeżeli ktoś nie wie, nie? Ale myślę, że ktoś wie. Znaczy, myślę, że... Nieważne. Dobra, co to są orby? To są takie... Macie kamerę, yy, włączacie sobie tryb nocny, inaczej noktowizję. Patrzycie sobie w ekran, tak się patrzycie, tak patrzycie, patrzycie, patrzycie. Nagle iść, coś przelatuje, takie białe gówno, to mówicie, o, to jest orb właśnie. No. E, temperatury poniżej zera nie było, chociaż nie masz pewności, odcisków dłoni też nie, ale mogła je zostawić. Wygląda na to, że jednak musisz tam wrócić i zostawić tę pustą książkę. I przy okazji sprawdzić pozostałe rzeczy. O, to jest właśnie fajne. To, to są właśnie te kamery. No. Bez szans. A jednak są szanse. E, powoli wchodzisz do środka, poruszasz się przy ścianie, przemierzając długi korytarz. Czekajcie, moi drodzy, zanim przeczytam dalej, to muszę coś sprawdzić na cięcie. Już wszystko jasne. Poruszasz się przy ścianie, przemierzając długi korytarz, mijasz wejścia do sypialni, salon i stajesz obok zejścia do piwnicy. Przed sobą masz już tylko kuchnię połączoną z jadalnią. Czytnik E M F, który został w środku, piszczy i wskazuje trzeci poziom. Włączone radio szumi, a latarka U V leży na podłodze. Dociskasz usta i zostawiasz książkę z ołówkiem na blacie, po czym zajmujesz miejsce blisko wyjścia. Nancy Johnson, czy możesz coś dla mnie napisać? Napisać, pytasz.
O. Chowasz się za rogiem, bo twoja latarka znów miga dwa razy. Jest piekielnie cicho, że aż zaczynasz świrować i wydaje ci się, że słyszysz jakieś kroki i skrzypienie drzwi. Drobne stuknięcie o podłogę w kuchni. Upadek plastikowego kubka. Znów migają światła i niepytany Spirit Box ogłasza atak! Oj, to jest właśnie ciulowe, bo jak mówi atak, no to wtedy macie troszeczkę tak przerypane, bo ni to otworzyć drzwi, bo wam zamyka, ni to uciekać, bo was będzie goniło. Niby mówicie, kurwa, co ja mam zrobić? No i wtedy iść do szafy albo pod łóżko i się chowata, nie? Wiecie, o co chodzi. Prawdopodobnie chcąc przekazać ci, że lepiej uciekać. Po chwili znów jest cicho. Najpewniej zaglądasz do kuchni, a tam zauważysz książkę i nasmaro... nasmarowane na niej Live or Die. O właśnie, to jest takie ciulowe. Live or Die. Macie takie coś. Piszę na jednej stronie książki, nie? Ym. Ja mam też jak pokazać, jak zwykle. Piszę live or takie D I E. Wiecie, o co chodzi, nie? Nie. Coś mi się po... Nie, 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 przepraszam. Tak o. Eee, live na pierwszych dwóch stronach górnych. Or na lewej dolnej. Die na prawej dolnej. Wiecie, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie, to to wam nie wytłumaczę. Wygląda to, yy, czytam dalej. Wygląda na to, że duch sugeruje ci przed nim, ci, że przed nim nie uciekniesz. Właśnie wtedy wszystkie światła w domu zaczynają zapalać się i gasnąć. Twoja latarka migocze. O, dokładnie. To jest atak ducha. Do twoich uszu dobiega klekotanie, a także kilka kroków w kuchni. Musisz czym prędzej się ukryć, bo tym razem zjawa nie stoi w miejscu, a idzie w twoim kierunku. O. Yy... To ja wam nie tłumaczyłem jak coś, nie? Jak to się wygląda. Nie, nie, nie tłumaczyłem. O, to co to? Nie, a to nie jest wtedy. Nie. O! Jednak żyjesz. Witaj z powrotem. Poszło ci tak dobrze, że przygotowałem dla ciebie kolejne zlecenie. Eee, tego już nie chcę czytać, bo to jest za dużo. W sensie... O, widzicie, jaki sposób na powstanie gry. No, polecam grę. Mm, czy to jest cheeseburger? Czy to jest cheeseburger? Nie, to nie jest cheeseburger? Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. E, jeszcze dwa będę nagrywał, mówiłem na zapas. Znaczy na zapas, jeden na zapas, a dzisiaj jeszcze dwa chyba wlecą, myślę. Ten film ma dwadzieścia sześć minut, prawie trzydzieści, więc w sumie dużo. Rekord chyba nagrywania mojego, moich, jeżeli chodzi o moje filmy. I mam nadzieję, że y, fajnie wyszło, że troszeczkę wytłumaczyłem co nieco, ale z tą książką nie było nic. Nie wiem, zapomnijcie o sprawie. Nie było nic.
Prawda? Nieważne. E, zostawcie łapkę w górę, jeżeli się spodobało oczywiście. Jeżeli nie, to też zostawcie łapkę w górę. Ym, tak. Ym, w komentarzu możecie napisać lubię placki na przykład. Hashtag lubię placki. Ja wam przypnę serduszko. Może coś odpiszę, że ja też, albo ja wolę pierogi. <laughs> Śmiesznie. E, dobra, e, więc moi drodzy, to jest, jeżeli chodzi o teraźniejszy odcinek, to już koniec. Więc nagrywam to, wrzucę, biorę się za nagrywanie kolejnego. Kolejny wrzucę gdzieś tak piętnasta. I, i w sobotę wrzucę jeszcze trzeci, nie? W sensie wiecie, o co chodzi. A jak nie, to, to nie wiem, jak wam, wam to wytłumaczyć. <laughs> Po, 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 po prostu próbuję się tłumaczyć wam to tak w sposób taki krótki. Aczkolwiek nie zawsze zrozumiały przy, przez was, ale nieważne. E, dziękuję za oglądanko. Życzę miłego dnia. dziewiąta pięćdziesiąt, nawet ładnie się wyrobiłem z czasem. No, prawie trzydzieści minut nagrywania, więc jest kurde ostro. No, także moi drodzy, trzymajcie się tam, nie? Wiecie, o co chodzi. Eee, mam nadzieję, że się spodobało. Jeszcze raz tak się, ten, ten, ten. No. Eee, hashtag lubię placki, przypnę wam serduszko, odpiszę. Cześć, powodzenia w życiu i eo.